Co? O nie. Woo! Pierwszy w tym sezonie, słuchajcie, to taki Tumblr Girl Motyl, aka wróżka trochę. Bardzo wdzięczny, bardzo wdzięczny makijaż i wcale nie bardzo długi do zrobienia. Będę w nim dzisiaj chodzić cały dzień. Chciałam tylko jeden motyw tutaj powiedzieć wam o jednym motywie. To jest Wojtek i Wojtek ma... Odbijam się tutaj w ogóle. Ma takie kryształy i te takie efekty, które będziecie widzieli w tym filmie, to jest nasz już w sumie stary myk, nie Wojtek? Już korzystamy z tego jakiś czas. To są takie główienka, które przyczepia się na druciki, na przykład tworząc żyrandole. I takie coś kosztuje około od jakichś 3 do 10 zł. Mamy kilka różnych takich i jak się przyłoży je do obiektywu, to właśnie robią takie rozmazy. Bardzo wdzięczna robota, bo to pięknie wygląda. I właśnie pomyślałam, że one będą odpowiadały za ten taki eteryczny klimat właśnie tego tutorialu. Focie, robimy focie. Tak się zachwycam, słuchajcie, tym make-upem. Jest przewspaniałe. To jest surowe zdjęcie, nie? Ale stworzyliśmy. Wojtek! Ale stworzyliśmy. Pokaż jeszcze raz. <laughs> Idę się pokazać Karolowi. Zobaczymy, jak zareaguje. Karol! To ja.
<laughs> O fuck, jaki to serial? Jaki to serial?
Sweet, co nie? Znaczy, jaki to jest serial?
Wiem, jaki to jest serial, już ci mówię. To jest połączenie Czarnego Łabędzia z Natalie Portman i Euforii i Majki, która zawija tym i mówi: kocham tę piosenkę na Arianę Grande.
Euforii. Tak. I kitkiem. Kocham tę piosenkę Ariana Grande!
To jest to. Są te trzy elementy.
Tak, to jest ten kitek. To jest ten kitek.
Nie.
Ariana Grande. Moi drodzy, dzień bardzo udany. Zdążyłam się nawet spłakać, ale to w bardzo niewielkim stopniu widać, zwłaszcza po mojej linii wodnej, a tak reszta tutaj elegancko, powiem wam, elegancko. Zobaczcie na te usta po trzech posiłkach. Mhm. Dobra, myjemy, co? Zaczniemy od oleju. <laughs> Bo coś czuję, że nic innego tutaj nie zadziała. Zresztą ja bardzo lubię zmywanie olejem, ale najpierw... Jaka lekkość. Najpierw podejmujemy te rzęsy. Bo to szkoda tych rzęsek. To dobre rzęsy są, słuchajcie. Lubię używać wielokrotnie rzęs, dbam o nie bardzo i naprawdę na długo mi służą.
Użyję najpierw oleju, potem użyję żelu. W międzyczasie będę wszystko zmywać rękawicą. A jeszcze na sam koniec poleci Foreo. Jejku, przecież ja mam te kryształy! Zapomniałam! O nie, już odkręciłam wodę. Dobra. Zapomniałam, że mam świeży kolczyk w nosie. Tak to wygląda. Umyty pyszczol i zobaczcie na te usta. Te usta jeszcze są. Jeszcze zostaną jeszcze jutro pewnie pół dnia. Albo nałożę tę samą pomadkę. Wow! No to co? Do kolejnego! Wow! Bęk, kolejny dzień. Dzisiaj będę wiedźmą. Ustawianie świateł, żeby się idealnie proporcjonalnie odbijały kolory. Tak, zobaczcie, to wyglądać będzie. A tam jest pan Wojtek. Tak jest. O Jezu, jaką mam flarę. Słuchaj, jesteś taki romantyczny teraz. Almost done. Wow! Widzicie, jaki mam wielki kapelusz? Jakbym go postawiła do góry, to by sięgnął sufitu na lajcie. Pokażę wam w ogóle, jak wygląda próba, bo każdego makijażu zawsze robię test i w tym wypadku ten test, słuchajcie, w ogóle zawsze ten test jakby wygląda gorzej. Robię tylko makijaż na brudno, nie robię go potem na czysto, bo pamiętam w głowie, co i jak mam robić, nie? Tak wyglądał na brudno, tak to wyglądało, a tak wygląda naprawdę. Sama tak pozytywnie naprawdę się jaram tymi metamorfozami. Jest to dla mnie bardzo duży fan i ciekawe wyzwanie. Ale ciekawe, jak się będzie to dzisiaj zmywało, słuchajcie. Dzisiaj co ja robię, jak tylko wrócimy z biura, robię tort. I nie mam czasu, żeby się zmyć wcześniej, więc będę robić ten tort w tym wszystkim. Na pewno bez tego kapelusza. Czarownica kontra burrito. Zobaczymy, co się stanie. Zjedzone! Bardziej wiarygodnie teraz wyglądam z taką zdartą szminką. Wsiadanie do auta z dużym kapeluszem. <laughs> Weszłam. Wojtek, zmieściłam się cała z kapeluszem. W ogóle nie zaryłam. O Jezu, ja się naprawdę tu mieszczę. Jeszcze jest trochę do sufitu nawet. Uuu, jaki warszawski kadr. Jeszcze przyjechaliśmy naładować. O, teraz widać. <laughs> Auto prądem. Więc jeszcze mała przechadzka po Warszawce. Tu mam, wiecie, tą bluzkę tą ze stylizacji, ale na to w ogóle kurteczka Rihanny, więc to jest taka czarownica z Coachelli, tak bym to nazwała. Po trzech posiłkach to są moje usta, słuchajcie. Pierwsze, co zacznę zmywanie, to od odklejenia włosów, bo jak ma się długie włosy, to ciężko Zmytnij. Łatwiej jest z taką ulizaną glacą. Ja w tych kolorowych soczewkach nie widziałam nic. W sensie, bo one są zerówki. Teraz odklejam rzęski. Bardzo Wam polecam, nawet jakbyście chcieli uzyskać taki no, efekt o średniej intensywności. Niż zawsze biorę rękawice i mój zestaw olejek i żel i szczota. Tak. Wyglądam teraz jak smutna gotka. O wow, o Jezus, o Jezus, zobaczcie, jak mi ten cień przebarwił. O mój Boże. Nie jest zbyt dobrze. Dobra, jeszcze jedną wersję, jeszcze jedną wersję, Boże, jeszcze jedną warstwę oleju. O, ja chcę mieć takich czerwonych gał. Przecież używałam tego cienia wcześniej, nic się nie działo takiego. Pamiętałabym, że aż tak. Że aż tak. Co? Umyłam się jeszcze bardzo delikatnie glowem i olejkiem w tych miejscach. Nie chcę absolutnie trzeć. Więcej już myślę, że nic nie podziała. Mam nadzieję, że po dobie mi się to jakoś zmyje. Biorę jeszcze sleeping mask. Taką o. Zrobię nią masaż, bo ma tutaj ceramiczną kuleczkę. Tak się nakłada. Tą ceramiczną kuleczką robię masaż plus odżywiam tą okolicę, bo im jest bardziej nawilżona skóra, tym mniej taki pigment zostaje i na krócej. Ostatniego halloweenowego makijażu będzie najtrudniejszy, bo jako że jesteśmy z Wojtkiem na kwarantannie, bo mam koronawirusa, co wiecie też z vlogów, słuchajcie, to dziewczyny nam zwiozły cały sprzęt ze studia. Jest cały przedpokój w sprzęcie i teraz trzeba jeden z pokoi przetransformować na studio i wiecie co? Będzie niezła zabawa. Jest o tyle trudne, wiecie co mi się wydaje trudne? No bo my naprawdę ten setting i całe, każda rzecz, wiecie, stół, krzesło, każda najmniejsza rzecz, każda odległość od ściany, wszystko było wymierzone idealnie sobie tak dobraliśmy, żeby wszystko działało. Tutaj trzeba będzie Jakoś wiecie, i będzie niewygodnie i coś tam, ale damy radę, spoko. Tylko światło jest największym problemem. Swoje studio całkowicie wyczerniamy, mamy kotary, takie po prostu zwykłe kotary, które nie przepuszczają światła, więc od wielu, wielu lat pracujemy na tylko i wyłącznie sztucznym świetle, bo wtedy najładniej wygląda wszystko. Nie zmienia się światło w ciągu nagrania dzięki temu właśnie. No a tutaj mamy dzień i w domu nie mamy takich kotar. Zawsze przed makijażami takimi skomplikowańszymi robię testy. Test tej takiej iluzji optycznej robiłam ponad miesiąc temu, więc zupełnie nie pamiętam. Plus teraz robię na innych kosmetykach, więc muszę zrobić od razu tuż przed. Więc zrobię tuż przed, potem będę zmywać i potem nagrywać. <laughs> Tyle jest dla mnie wystarczające, jest to obcykane. Mamy dwa takie ekrany, które wyczerniają mi od strony okna, bo nie mamy zasłon. Tutaj miecz świetlny za mną robi. Tutaj jest kamera jedna, tu będzie za chwilę druga. No, jakoś to będzie. <laughs> Naprawdę w ogóle ten pokój jakby miał pół metra mniej, to nie dalibyśmy rady w sumie, Wojtek. W sensie, bo mamy takie obiektywy, że no nie da się dalej oddalić, nie?
Mam jeszcze inne.
Mamy jeszcze inne, ale jak jajko bym wyglądała takie, nie?
Gorzej by wyglądało tak.
No właśnie. Byłoby widać, że jest coś dziwnego, że coś się dzieje. No, a tak to nie. A Wojtek jeszcze instaluje mikrofonik.
Nie wiem, w które oczy patrzeć.
Nie wiesz, które oczy patrzeć. Śmiesznie jest, jak robię zeza. Mega śmiesznie. Ej, zawsze wam też tak mówili, że nie można robić, bo tak zostanie. Co? Robimy fotki?
To nie jest prawda.
To nie jest prawda. Wojtek mówi, że to nie jest prawda. Robimy fotki i kończymy.
Pisał o tym Radosław Kotarski.
Tak?
Tak.
Jak pisał o tym Radosław Kotarski, to to jest totalnie prawda. Look me in the eyes. To foto to jest najlepsze foto. To jest foto twojego życia, Wojtek. O Jezu, to jest też mocne. Zobaczcie, Paweł zgłupiał. Kto to w ogóle źle widzi? O Boże, ja teraz źle widzę. Widzę dwa Pawły, jeden w lustrze, jeden tutaj. Zobaczmy w ogóle kto... O Jezus! Jak śmiesznie. A teraz to, wiecie, mogę to rozmazać. Właśnie się myję. Ale śmiesznie to wygląda. Wojtek! Chodź zobaczyć!
Super. To jest druga wersja.
Jak mi się oczy rozpuściły. O! Dam kroplę oleju. Będzie wyglądał, jakbym płakała. A ona będzie rozpuszczać. O! O!
Zobaczcie, jak się pięknie zmywa olejem. Wszystko. Zanim się pomoczę całe, to sobie włosy odkleję. Słuchajcie, w noszeniu peruki i noszeniu jej tak, wiecie, dzień i noc. Najgorsze jest to, że trzeba się bardzo dokładnie tutaj domyć i to bardzo dużo czasu zajmuje. Uwielbiam się myć bez peruk i wtedy mogę chlapać wodą, moczyć sobie włosy. No dobra, nie uwierzycie, co zrobiłam Pawłowi. Przymierzyłam mu moją perukę. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. <laughs> Naprawdę, jest super. To była ostatnia halloweenowa stylizacja. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jakiś taki Halloween chyba nie bardzo będzie w tym roku, co? Chyba dla nikogo. Może sobie w przyszłym odbijemy bardziej na bardzo zaplanowane i dobrze przygotowane imprezy i stylizacje. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam zdrówka, bawcie się dobrze, a tutaj inne filmy halloweenowe. Tak jakby co. Nawet żeby popatrzeć. Poza tym, kto powiedział, że nie można sobie się odwalić porządnie w chacie? Co nie? No.